Na świetną zabawę wszystkie ostrowieckie dzieci zaprasza Fundacja Orły Sportu, organizator multisportowego turnieju miast o Puchar Niepodległości. Poniedziałek siódmego grudnia, hala Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Tego wydarzenia nie można przegapić.
Bartek Gębusia, witam w środę drugiego grudnia. Zapraszam na Telefakty. Zmarł urolog zakażony koronawirusem.
Niestety ta straszna choroba zabrała go.
Maski na ścianach B W A.
Tematem wspólnym jest właśnie COVID.
Krzemienny Krąg dofinansuje księgowość.
Cały czas działamy, szczególnie w tym bardzo trudnym czasie również dla całego sektora gospodarki społecznej.
Środowe wydanie Telefaktów rozpoczynamy od aktualnych informacji z Ostrowieckiego Szpitala, które dziś przekazał doktor Adam Karolik. Małymi kroczkami sytuacja w ostrowieckim szpitalu stabilizuje się. Znacząco spadła ilość nieobecnego personelu. Obecnie pracy nie świadczy sześćdziesiąt dziewięć pielęgniarek. Wśród specjalistów brakuje nadal anestezjologów czy internistów.
Sytuacja w tej chwili się unormowała, przeżyliśmy, Państwo pamiętacie ten olbrzymi kryzys z, braka, z brakiem lekarzy internistów, kiedy obydwa oddziały wewnętrzne z, z, z wyłączeniem stacji dializ oczywiście były oddziałami zamkniętymi. Niemniej jednak w tej chwili sytuacja z lekarzami jest stabilna, to znaczy tak, lekarzy nam zawsze brakowało, w pewnych specjalnościach te braki są. Niemniej jednak z tytułu tutaj epidemii w tej chwili nie notujemy jakichś braków kadrowych.
Na oddziałach szpitalnych przebywa aktualnie sześćdziesięciu czterech pacjentów z potwierdzonym zakażeniem wirusem SARS CoV dwa.
dwudziestu dwóch pacjentów to pacjenci, którzy testy te kasetkowe, szybkie, tak zwane testy Abbotta wyszły ujemne, co prawda, niemniej jednak objawy kliniczne wskazują na to, że mogą, ta choroba u nich się może rozwijać i stąd czekamy na potwierdzenie badaniem P C R-owskim, więc w sumie jest to, proszę Państwa, osiemdziesiąt sześć osób, to jest to bardzo dużo.
Pacjenci covidowi są w różnym stanie. Siedmiu z hospitalizowanych przebywa pod respiratorami. Dzięki temu, że sytuacja kadrowa polepsza się, dyrekcja szpitala planuje stopniowo wracać z działalnością zawieszonych oddziałów.
Na pierwszy rzut od poniedziałku już jest zaplanowane otwarcie oddziału rehabilitacji, ale tylko i wyłącznie w zakresie rehabilitacji poudarowej. Całej rehabilitacji na razie otwierać nie będziemy z różnych innych powodów, również z powodów epidemiologicznych.
Po prostu ci pacjenci na rehabilitację trafiają z reguły na turnusy trzytygodniowe, są to długie pobyty. Zawsze jest możliwość, że taki pacjent w czasie pobytu w szpitalu mógłby się zarazić, no i wtedy nie ukrywajmy, że mielibyśmy też duże, moglibyśmy mieć duże problemy.
Jeżeli sytuacja będzie stabilna, w planach jest wznowienie działalności oddziału urologii. Przykrą wiadomością jest to, że walkę z kowidem przegrał jeden z lekarzy urologów.
Że straciliśmy naszego kolegę lekarza, lekarza, który przez wiele lat pracował w naszym szpitalu ostrowieckim. Niestety ta straszna choroba zabrała go i w poniedziałek rano właśnie ten nasz kolega umarł.
Doktor Adam Karolik poinformował również, że dyrektor naczelny Zakładu Opieki Zdrowotnej Andrzej Gruza czuje się lepiej i do pracy powróci najprawdopodobniej w poniedziałek. W kraju odnotowano dziś wzrost zakażeń. Niepokojąca jest duża ilość zgonów. W powiecie ostrowieckim sytuacja jest stabilna.
Ministerstwo Zdrowia informuje drugiego grudnia o trzynastu tysiącach ośmiuset pięćdziesięciu pięciu nowych i potwierdzonych przypadkach zakażenia koronawirusem w kraju. Ostatniej doby zmarło sześćset dziewięć osób. Z powodu COVID dziewiętnaście zmarło osiemdziesiąt dziewięć osób, a z powodu współistnienia COVID dziewiętnaście z innymi schorzeniami pięćset dwadzieścia osób. Od początku epidemii w kraju wirusem SARS-CoV dwa zakażonych zostało milion trzynaście tysięcy siedemset czterdzieści siedem osób, zmarło osiemnaście tysięcy dwieście osiem osób. Chorobę pokonało sześćset dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt osób. W polskich szpitalach przygotowano trzydzieści dziewięć tysięcy pięćdziesiąt jeden tak zwanych łóżek covidowych, z czego na ten moment zajętych jest dwadzieścia tysięcy osiemset pięćdziesiąt pięć. Życie dwóch tysięcy dwudziestu trzech osób podtrzymywane jest przez respiratory, których w sumie jest trzy tysiące sto sześć dla pacjentów z COVID dziewiętnaście. Raport z resortu zdrowia informuje o dwustu siedemdziesięciu sześciu nowych i potwierdzonych przypadkach zakażenia koronawirusem oraz dwudziestu pięciu zgonach w województwie świętokrzyskim. Z powodu COVID dziewiętnaście zmarły trzy osoby, natomiast z powodu chorób współistniejących dwadzieścia dwie osoby. W powiecie ostrowieckim zachorowało dwadzieścia siedem osób, a jedna osoba zmarła.
Często zwracacie się Państwo do naszej redakcji z różnymi pytaniami i dziękujemy za te kontakty. Staramy się na bieżąco odpisywać i dopytywać, tak jak o odpowiedź na pytanie, komu przysługują bezpłatne testy.
Koronawirusem zarazić może się każdy, ale czy badanie na SARS-CoV dwa przysługuje wszystkim? Kto za test musi zapłacić, a kto nie? Co z osobami bezrobotnymi, nieubezpieczonymi i cudzoziemcami?
Tutaj, tutaj musimy sobie wyodrębnić dwa obszary. Pierwszy obszar to jest kwestia zlecenia przez lekarza P O Z-u, tak?
Tutaj nie chciałbym się wypowiadać w tej kwestii, bo nie jestem ekspertem, tak, od kwestii ubezpieczeń i tak dalej, więc to jest jeden obszar. Drugi obszar to jest obszar, gdzie my identyfikujemy ogniska i powiatowy inspektor sanitarny bez względu na to, czy ktoś jest ubezpieczony, czy ktoś nie jest ubezpieczony, typuje taką osobę do e, wymazu i my wykonujemy badania. Nas tak naprawdę nie interesuje, czy ta osoba jest ubezpieczona, czy też nie. Nawet się o to nie pytamy. Po prostu nas interesuje bezpieczeństwo e, obywateli.
Podsumowując, badanie na SARS-CoV dwa przysługuje każdemu, u kogo wystąpi podejrzenie zakażenia i otrzyma zlecenie na przeprowadzenie testu. Test można wykonać również bez zlecenia, ale wtedy już odpłatnie. Podobnie jest z osobami przyjeżdżającymi do Polski z zagranicy i cudzoziemcami.
Dobrym przykładem są tutaj osoby, które miały wykonywane testy, między innymi też w naszym laboratorium z Ukrainy, które przyjechały jeszcze nie mając jakby tutaj stałej pracy, a jednocześnie okazało się, że oczywiście no wtedy było nakaz kwarantanny, tak i teraz, ale na kwarantannie wykonywaliśmy badania i z automatu te osoby po pierwsze miały kwarantannę instytucjonalną, czyli czytaj opłacaną z budżetu państwa i też test wykonany na koszt budżetu państwa. Także tutaj też jakby nie definiujemy osób, które mają nam okazać jakiś dokument, który poświadcza ich ubezpieczenie, czy też możliwość pokrycia kosztów w związku z, z wykonaniem tego testu.
W Polsce testy wykonywane są każdego dnia. Ich liczba waha się ostatnio dobowo od dziesięciu do ponad trzydziestu tysięcy. W związku z rosnącą falą zachorowań, skierowanie na badania diagnozujące koronawirusa mogą wystawiać również lekarze nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej, opieki paliatywnej i hospicyjnej i oczywiście lekarze P O Z.
Organizacje pozarządowe mogą liczyć na wsparcie lokalnej grupy działania Krzemienny Krąg. Z pewnością dużym ułatwieniem będzie pokrycie kosztów prowadzenia księgowości. Organizacje pozarządowe, grupy inicjatywne, stowarzyszenia do czternastego grudnia mogą składać wnioski w konkursie mikrograntów z Kielecko-Ostrowieckiego Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej.
Cały czas działamy, szczególnie w tym bardzo trudnym czasie również dla całego sektora gospodarki społecznej, czyli dla organizacji pozarządowych, w tym przedsiębiorstw społecznych. Widzimy ogromną potrzebę tutaj wzmocnienia i wsparcia sektora pozarządowego. Będziemy udzielali dotacji do pięciu tysięcy złotych na Rozwój organizacji pozarządowej w kierunku jej ekonomizacji.
Lokalna Grupa Działania Krzemienny Krąg w ramach Kielecko-Ostrowieckiego Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej prowadzi również nabór wniosków na dofinansowania do prowadzenia księgowości podmiotów ekonomii społecznej oraz grup inicjatywnych.
Mogą skorzystać te organizacje, które miesięcznie generują do trzydziestu dokumentów finansowych i zatrudniają do pięciu osób na umowę zlecenie lub umowy cywilnoprawne. To jest, to jest usługa, którą, którą finansujemy w ramach projektu. Co bardzo istotne, w tym konkursie premiujemy zwłaszcza małe organizacje, organizacje, które właśnie znajdują się na etapie tworzenia się lub też organizacje, które powstały w ciągu ostatniego roku.
Obsługa księgowa jest ważna, a najwięcej trudności sprawia właśnie osobom, które rozpoczynają swoją działalność społeczną.
Ten konkurs zaczął się cieszyć również dużym zainteresowaniem i w dużej mierze są to właśnie osoby, my nazywamy to grupy inicjatywne, które chcą za jakiś czas się sformalizować, czyli krótko rzecz mówiąc założyć organizacje pozarządowe. No i nie ma nic lepszego w tym wymiarze wsparcia z naszej strony, jeżeli możemy takiej organizacji pozarządowej umożliwić obsługę tą księgową, która jest no, konieczna do rozpoczęcia działalności i prowadzenia działalności, rozpoczynając, jakby przygotowując politykę rachunkowości, później przygotowując bilans roczny. No, my takich możliwości kiedyś nie mieliśmy, musieliśmy to robić troszeczkę po omacku, trochę na własną rękę, wydatkując własne środki finansowe.
Grupy inicjatywne, organizacje pozarządowe i podmioty ekonomii społecznej w ramach tego konkursu mogą uzyskać dofinansowanie w wysokości dziewięćdziesiąt procent przez okres dwunastu miesięcy, a przez następne dwanaście miesięcy aż osiemdziesiąt procent.
Są to dobre warunki, ponieważ finansujemy w pierwszym roku od podpisania umowy czterysta złotych miesięcznie dla organizacji pozarządowej, a w drugim roku trzysta złotych finansowanie księgowości. Księgowość będzie prowadzona przez Agencję Rozwoju Lokalnego, ponieważ w trybie została stosownym wybrany ten podmiot. Nadmienię, że Agencja Rozwoju Lokalnego od wielu, wielu lat prowadzi księgowość dla organizacji pozarządowych, więc ma w tym bardzo duże doświadczenie.
Wnioski, formularze, regulaminy i wszystkie informacje na temat tego konkursu dostępne są na stronie internetowej Krzemiennego Kręgu, jak i K O W S u.
Wniosek myślę, że jest dosyć łatwy. Jest to wniosek, w którym nie oczekujemy jakichś skomplikowanych opisów dotyczących sytuacji chociażby organizacji. Większość pól polega na tym, że organizacja po prostu zaznacza właściwą opcję charakteryzującą jej sytuację.
Także wniosek jest bardzo łatwy do wypełnienia dosłownie w kilkanaście minut.
Wnioski można składać do czternastego grudnia do godziny szesnastej osobiście w siedzibie Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Krzemienny Krąg w Bałtowie, drogą elektroniczną, pocztą tradycyjną bądź kurierem. W przypadku pytań swoją pomocą świadczą doradcy Kielecko-Ostrowieckiego Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej. W tym roku Ostrowieckie Biuro Wystaw Artystycznych obchodzi dwudziestopięciolecie działalności. Choć pandemia ograniczyła organizatorów jubileuszu, to zapraszają oni na bardzo tematyczną wystawę.
Takiej wystawy jeszcze nie było we wnętrzach B W A. Motyw przewodni antywirusowa maska. Wymiar światowy z udziałem ponad dwustu dwudziestu artystów z Europy, z Ameryki Południowej i Północnej, z Australii i z Azji. Premiera wystawy w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Wystawa Kowimetry to jest zupełnie z innej bajki, w innej sali naszej, w czwartej sali. Wystawa sztuki współczesnej, sztuki geometrii, gdzie tematem wspólnym jest właśnie COVID i różne formy zaprezentowane na podstawie tego COVID-u, różne maski.
Ponad dwustu dwudziestu artystów z całego świata już zostało zaproszonych przez kuratora wystawy, a zarazem pomysłodawcę i autora całego projektu. Docelowo założenie jest takie, aby uczestników tego projektu było tysiąc.
Jeżeli chodzi o, o, o kuratora, to jest nim profesor Wiesław Łuczaj, który na potrzeby projektów wystawienniczych międzynarodowych przybiera e, kryptonim Mark Starel. No z tego względu, żeby jednak taką, takie artystyczne alter ego z jednej strony, a z drugiej strony, żeby jednak łatwiejszy jest proces komunikacji jednak z artystami, którzy no, polskich znaków diakrytycznych niekoniecznie, niekoniecznie się nimi posługują. Ja teraz przez tę maskę też pewnie brzmię dosyć, brzmię dosyć dziwnie. Niemniej jednak rzeczywiście ten projekt zaproponowany przez profesora Łuczaja, który sam jest artystą geometrycznym, stworzył taką grupę międzynarodową geometrii dyskursywnej i zrzesza tych artystów z całego świata.
I tak właśnie czwarta sala Biura Wystaw Artystycznych została zamaskowana, a to, co możemy zobaczyć na wystawie, to maska jako symbol obecnych czasów.
Maska we współczesnym świecie, a właśnie szczególnie w roku dwa tysiące dwudziestym stała się rozpoznawalnym znakiem naszego czasu i pytanie, które sobie zadałem i moim kolegom, było takie, czy maska może być nośnikiem dzieła sztuki. No i właśnie ta wystawa pokazuje, że może, z powodzeniem może. Mało tego, że ten nośnik, wykorzystanie go może wiązać się z, ze zastosowaniem wielu różnych strategii artystycznych.
Wystawę Kowimetry będzie można zobaczyć tylko w telewizji i w internecie. Zaplanowany na czwartego grudnia wernisaż nie może się odbyć, ale, co podkreśla profesor Uczaj, nie powinno to mieć wpływu na odbiór wystawy.
Jakby rozumiemy specyfikę tego czasu, w którym żyjemy oraz to, że większość inicjatyw musi się przenosić do, do sieci, do internetu. Tutaj wiem, że galeria szykuje wirtualny spacer po, po wystawie, a też muszę przyznać, że te prace, które tutaj pokazujemy, one jakby z założenia zostały przez autorów przysłane do mnie w postaci cyfrowej, wydrukowane w Polsce. No oczywiście te, które są animacjami bądź pracami stricte komputerowymi, będą pokazywane jako projekcje bądź animacje telewizyjne, ale one także będą do, do udostępnienia w sieci bez problemu.
Dziś więcej nie zdradzamy, ale już wkrótce więcej pokażemy na antenie lokalnej. Wszystkie zaprezentowane na wystawie maski to projekt artystyczny, a nie designerski. Żadna z prezentowanych masek nigdy nie zostanie uszyta.
Kowimetry to nie jedyna wystawa przygotowana przez Biuro Wystaw Artystycznych na grudzień. Równolegle we wnętrzach będą zaprezentowane prace pięciu artystów, uczniów Tadeusza Maja, pierwszego kustosza B W A. Ale o tym więcej szczegółów w jutrzejszych telefaktach o siedemnastej trzydzieści. Dziękuję za uwagę.
Carfast. Dla tych, którzy nie wiedzą, co przyniesie nowy dzień i martwią się o swoją zawodową przyszłość, mamy dobrą wiadomość. Z Ośrodkiem Szkolenia Carfast zdobędziesz nowe kwalifikacje i z pewnością siebie wejdziesz na rynek pracy. Kursy dla operatorów maszyn budowlanych i drogowych, koparko-ładowarki, koparki, ładowarki, spycharki, walce drogowe, frezarki, wózki widłowe, ładowarki teleskopowe, żurawie, podesty ruchome i tym podobne. Kursy dla kierowców zawodowych, przewóz towarów niebezpiecznych A D R, świadectwo kwalifikacji i wiele innych szkoleń podnoszących Twoje kwalifikacje. Carfast. Weź przyszłość w swoje ręce.
Kompleksowa rehabilitacja, profesjonalna obsługa, zabiegi dla każdego. Dostępność pięć dni w tygodniu. Konsultacje fizjoterapeutyczne. Fizjoaktiv Rehabilitacja, ulica Polna dwadzieścia siedem w Ostrowcu. Telefon sześćset jeden dwadzieścia siedem czterdzieści siedemdziesiąt siedem.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. Dziś w nocy temperatura minus siedem stopni Celsjusza, wiatr powieje z prędkością osiem kilometrów na godzinę, a ciśnienie to tysiąc osiemnaście hektopaskali. Jutro temperatura dwa stopnie Celsjusza, wiatr trzynaście kilometrów na godzinę i ciśnienie tysiąc dwadzieścia hektopaskali. Warunki biometeorologiczne będą korzystne.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.